Od momentu wejścia Polski do Unii Europejskiej minęło już dwadzieścia lat. Przez ten dość krótki okres czasu Polska, a co za tym idzie także województwo śląskie, przeszło ogromną transformację, nie tylko pod kątem gospodarczym, ale także społecznym. Można też odnieść wrażenie, że tereny górskie zyskały tym bardziej na członkostwie Polski w Unii Europejskiej. Właśnie o tym porozmawiam z dzisiejszym gościem, pan Stanisław Legierski, przewodniczący Rady Gminy Istebna, emerytowany strażnik graniczny i kandydat na wójta gminy Istebna. Witam serdecznie.
Dzień dobry pani, witam serdecznie.
Przez wiele lat był pan związany ze Strażą Graniczną, dlatego też tą transformację, jeśli chodzi o wejście Polski do Unii Europejskiej, mógł pan obserwować z bliska. Proszę powiedzieć, jakie zmiany były najbardziej widoczne?
No najbardziej widoczna to jest taka ta najprostsza, czyli granice znikły, w sensie zostały geograficzne, natomiast te szlabany dzielące ludzi, często to y, były granice dzielące rodziny, które mieszkały po obu stronach granicy, a z różnych względów y, po prostu musiały się dostosować do obowiązujących przepisów, czyli posiadać stosowne dokumenty, żeby te granice przekraczać. I to były też czasy, kiedy no, trzeba było mieć na wszystko dokument, począwszy od przepustek jednorazowych, poprzez paszporty, dowody osobiste, ale zawsze to była, zawsze to było utrudnienie. Takie proste rzeczy, święta rodzinne, urodziny, imieniny. No, trzeba było zawsze mieć ten dokument ze sobą. Nierzadko też nie można było przekroczyć tej granicy. I to były takie największe utrudnienia, które w tamtych czasach, jak granice obowiązywały, były. Z chwilą wejścia do Unii, czyli za niedługo będziemy mieli dwadzieścia lat, bo to będzie w maju, no to wszystko się poluzowało, ludzie odetchnęli, ale też myślę, że wiele innych rzeczy pozytywnych miało miejsce od maja dwa tysiące czwartego roku.
Aspekt społeczny jest tutaj niewątpliwą, jest niewątpliwą zaletą, ale jeśli patrzymy na wejście Polski do Unii Europejskiej pod kątem gospodarczym, to te otwarcie granic i ta współpraca jakby transgraniczna, no też pewnie zmieniła się i nabrała rozpędu.
Oczywiście sama definicja przepisów unijnych, czyli swoboda przemieszczania się osób, ale też i, i towarów. Także to na pewno też napędziło poszczególne regiony, tak samo jak i nasz teraz, tak samo wiele, wiele projektów transgranicznych, jak chociażby Interreg, gdzie korzystają na to te miejscowości przygraniczne. Sama Istebna też jest takim beneficjentem tych programów, jak chociażby zakończony, no w zasadzie już pięć lat temu, ale program takiej transgranicznego bezpieczeństwa, czyli to był, to był projekt realizowany na potrzeby służb ratunkowych, w tym wypadku były, były to straże pożarne. Więc to było dofinansowanie do sprzętu, no wszelkiego rodzaju sprzętu, który służy bezpieczeństwu, ale też właśnie kwestia współpracy transgranicznej, bo zdarzenia nie mają granic, tak? Bo, bo mogą to być pożary, powodzie, inne zdarzenia i wtedy ta bezpośred-, te bezpośrednie działanie w połączeniu z właściwą komunikacją ma bardzo wielkie znaczenie.
Jeśli rozmawiamy o wejściu Polski do Unii Europejskiej, od razu nasuwają nam się środki jakby z funduszy unijnych, które Polska, tym samym Beskidy, ale też gmina Istebna otrzymały. Jakie były takie największe realizacje w ciągu tych dwudziestu lat właśnie z wykorzystaniem środków unijnych?
No tutaj to, to, co mówiłem, to, co mówiłem o tych kwestiach bezpieczeństwa. Jeżeli chodzi o, o gminę Istebną, to w ramach tych środków Interreg zakupione zostały dwa samochody ratowniczo-gaśnicze, średni i lekki, ale też i motopompy, sprzęt łączności radiowej już kompatybilny ze sprzętem po stronie czeskiej, ale też i programy dotyczące innych, innych projektów, jak chociażby dróg, parkingów. Także to są takie wymierne korzyści z wejścia Polski do Unii Europejskiej i naszego położenia.
Mhm. Kiedy myślę o Istebnej, o samych Beskidach, od razu kojarzy mi się ten region z aspektem turystycznym. Pod jakim kątem zmieniła się Istebna, same Beskidy po tych dwudziestu latach od wejścia Polski do Unii?
Na pewno otwarcie na szersze spektrum turystów przyjezdnych, chociażby z zagranicy, z Czech, ze Słowacji. Mamy ich w tej chwili bardzo dużo. Oczywiście ci turyści z Polski, którzy jeździli, jeżdżą dalej i mam nadzieję, że, że jest to taka, taki element, który też powoduje, że przyciągają właśnie innych. Przez to też zostały, utworzyło się wiele miejsc, bazy noclegowej, ale też i innych atrakcji. No jest ich w tej chwili bardzo dużo, począwszy od wyciągów narciarskich, bo jeszcze jesteśmy w trakcie ferii. Akurat województwo śląskie też ma teraz ferie, więc chcę zaprosić jeszcze na nasze stoki, bo chociaż tutaj w Bytomiu już o zimie w zasadzie można zapomnieć, o tyle u nas na stokach jeszcze są dobre warunki narciarskie i zapraszam w Beskidy, ale też i inne, rozwinęła się też baza noclegowa i o ekskluzywny jeden i drugi hotel, więc dla tych, którzy chcą w takich warunkach spędzać czas, jest miejsce, ale też jest miejsce w pensjonatach, w prywatnych kwaterach, w domkach na wynajem. Także to, to właśnie też napędziło, napędziło właśnie rozwój tej turystyki. Oczywiście jest jeszcze wiele rzeczy do zrobienia. No, na pewno takim, taką bolączką są drogi, które też po zimie jednej, drugiej, trzeciej, no są w coraz gorszym stanie, więc to jest, to jest wyzwanie, ale też i kwestie kanalizacji i wodociągów, bo jak są turyści, no to czasami są okresy, gdzie tych mieszkańców jest dwa razy więcej przyjezdnych niż, niż nasz tam, a nas jest w gminie tam dwanaście tysięcy z hakiem, więc to są takie wyzwania, które jeszcze przed nami są, ale właśnie między innymi to, że jesteśmy w Unii, jest większa możliwość, żeby też te problemy rozwiązywać.
Czyli można być spokojnym o przyszłość Istebnej?
No, myślę, że tutaj z całą odpowiedzialnością mogę powiedzieć, że moż-, można być spokojnym o przyszłość. Oczywiście też musi być jeszcze wiele, wiele pracy z naszej strony. Też musimy zadbać o taki zrównoważony rozwój, bo to też, żeby turyści przyjeżdżali, my mamy się czym pochwalić, mamy miejsca, gdzie ci turyści chcą przyjeżdżać, natomiast też trzeba uważać, żeby w pewnych kwestiach nie przesadzić, czyli żeby tych naszych wspaniałych groni nie zabudować, bo oczywiście są też głosy, że będzie, będzie, jak się da zabudować, to będzie więcej turystów, ale wtedy możemy dojść do takiego momentu, kiedy oni nie zechcą przyjechać, bo już to piękno byśmy sobie sami oszpecili.
Mhm.
Natomiast na wszelkie inne, inne kwestie, no ma wpływ, ma wpływ ten, ta, ta nasza, to, ten nasz akces w Unii i to po prostu widać. Ja myślę, że ci, którzy przyjeżdżają, widzą, że rozwój cały czas jest.
Bardzo dziękuję panu za rozmowę.
Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu.
Ze Stanisławem Legierskim rozmawialiśmy o tym, jak w przeciągu dwudziestu lat członkostwa Polski w Unii Europejskiej zmieniły się Beskidy, a co za tym idzie sama gmina Istebna.
Dzięki za obejrzenie tego filmu. I subskrybuj nasz kanał. I oglądaj inne filmy nasze. I Scorsese też jest dobry. Wes Anderson.